Nagrywaj.
Witamy wszystkich w kolejnym odcinku serii Let's Play Crysis trzy Multiplayer. Tym razem zagramy sobie Deathmatch. No i myślę, że stopa będzie często padał.
I będzie fan.
Tak.
Już o tym wszyscy wiedzą.
O, ja już biegnę za kolesiem. Jezu, no nie dogonię go. Gdzie on jest? O fuck.
O, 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 o. Jako pierwszy ze wszystkich padłem.
O, ja mam już killa.
Słychać odgłosy z gry.
No, już dwa kile.
O, Loczek, cześć! No nie, te przeładowanie amunicji.
Fuck. Ej, tobie też tak zlagowało?
Tak. A nie mogę, ale lag.
Ej, no, mi tak zlagowało, już miałem do kogoś strzelać.
Hmm. Mam nadzieję, że sama będzie często padał. Już padłem. Dwa razy.
Ja raz.
Hmm.
Tak, ja raz.
Jak ja nienawidzę deathmatchu. Jak jest szesnaście osób, to respisz się i padasz. A jak jest tyle, ile jest, to jeszcze gorzej.
To jeszcze gorzej.
Chodź tu!
Wiesz, mnie tak łatwo się nie pozbędziesz.
Why? Why, noob, why? Pchy. Pchypy. Uratowałem cię, a ty mi się tak odwdzięczasz? Oj, nie, brak ammo. Brak ammo, bye.
Gdzie ty jesteś? Ej, ja cię w ogóle nie widziałem. Gramy z jakimś Fabianem.
Co?
Gramy z jakimś Fabianem.
Dobrze.
No.
Widzę cię, Loczek. Zatrzymaj się. Czekaj. O.
Serio? Krążyłeś wokół mnie?
Padaj.
A nie, to nie ty.
Ej, sksumi. Noob.
No i tam.
No serio, ty to był koło mnie niewidzialny kampił tam, gdzie ja. I przez jakieś pięć sekund, jakieś, nie, dobra, nie przesadzaj.
Dobra, dwadzieścia.
Jakieś dwie sekundy i my tak kampiliśmy koło siebie, co nie? I on mnie nie widział, ja go nie widziałem, nagle ja się odwracam, what? I go zabijam.
Uuu, ale triple.
Triple people.
Jeszcze sześć minut. Ach, ten czas szybko leci. No, je, niedługo będą odcinki z Lola i przepraszam was ludzie za to, że w poprzednim odcinku było mnie słabo słychać.
No właśnie.
To się już więcej nie powtórzy.
Serio?
Cicho.
A tam poleciał mój laser.
Wiem, widziałem.
O, kolejny kill. O, mam dziesięć killi, a ty? cztery.
Cztery.
<laughs> Jesteś drugi, masz cztery kile, no.
Pięć.
Zazdrościć. Dobra, pięć. No ja mam dziesięć. Gdzie jesteś?
Yy, stój. Naprawdę. Daj magazyn, gdzie marnowałem. Ci nie zabiję jeszcze.
A, widzę, że nie masz zamiaru tutaj wskoczyć.
Gdzie?
Do tej dziurki.
Już skakuję. Lol. <laughs>
<laughs> Zobacz sobie, jak cię zabiłem. Ty tak idealnie przede mnie spadłeś. Ja takie, what?
Jak to jeszcze tu przeżyłeś właśnie, bo ja walnąłem walnięcie z, z ziemi.
Bo ja walnąłem walnięcie w ziemię.
Coś tam jest. Walnięcie w ziemię. To, o czym marzyłem.
O fuck, nie wystrzeliłem. No już miała polecieć kuleczka. Dobra, wiesz co, biegnę do was. Okej, wiem gdzie jesteś, idę do ciebie. O, zabili cię, to nie idę.
Tak się fajnie typ nazywa. Rhino tu fatu.
Tu V.
Pro.
Co? R.
Tu versus tu, nieważne.
Aha. Ogarniam.
Już jakiś damage był na tym typeczku. Nie musiałem go zabijać, damage był.
U, zabicia ślizgiem. Dostałem tysiąc. Ej, lol, koleś się typa.
No właśnie za nim biegnę, ale nie, do, nie dobiegnę.
Ale nie dobiegnę.
Gościu jest za szybki.
O! A co to? Karabin snajperski obcych.
Właśnie słyszałem, jak go podniosłeś, wiesz?
To wiesz co? Możesz się schować. Gdzie jest ziomeczek? Ej, lol! Jakie lagi! Nie wiem, czy ty też masz, ale ja mam straszne lagi. No stopa się fochnął.
Nie.
<laughs> O, double kill. Kolejny.
Jaki hardcore.
Co?
Nawalam do typeczka. On mnie nie widzi. Nie widzi. Stanąłem przed nim. Nie widzi mnie i go zabiłem.
Nie widzi. I cię zobaczył.
Loczek!
Fuck. siedemnaście dziewięć a ty dziewięć osiem, serio.
Hmm.
To ty? Nie, już.
Stój! Stój!
<laughs>
Stój! Czego ty się teleportujesz?
O, zemsta. <laughs> Stanąłem kolesiem czoło w czoło.
Gościu mnie zabił przez ścianę jak? Schowałem się ścianą, a nagle dead.
Da się.
Padłem.
Cicho. Każdemu się zdarza.
I believe. Polatam se ze ska- skarem, a co nie tam.
O, jak go fajnie ściągłem, aż mi się śmiać chce.
Mm.
Fuck, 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 fuck! Głupia menda. Zostało mu jedenaście H P.
Czaisz typeczka, walnąłem z łokcia i go nie trafiłem.
Co? Jak nie da się? Co? Przecież z łokcia zawsze się trafia.
No właśnie nie.
Jak ty... Co?
On stał koło mnie.
Nie ogarniam cię. Ja cię tak bardzo nie ogarniam.
Została jedna minuta. Get the out! Jedna minuta i kończymy ten odcinek, ludziska.
Uuu.
Me gusta.
A, w sumie nie chciałbym. Fajnie się gra.
Nie chcie, nie chcieli, nie chcieli, nie chcieli, no, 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 nie chcecie wiedzieć, o której godzinie to nagrywamy.
O dziesiątej.
No, a co?
Później pytania, ale rano czy wieczorem?
<laughs> Wieczorem.
Jezu, jaka nawalanka. Ja ostatniego oczywiście.
Popatrzcie na czas. <laughs>
Jezu, giń!
Loczek!
Fuck!
<laughs>
Jaka menda. Ale fuksem to zrobiłeś, mów co chcesz. Łapcie granata. Rzuciłem granata tam, gdzie padłeś. BUM! <laughs> Tak!
Loczek wygrywa grę?
Oczywiście, że tak.
Który jestem?
Drugi.
Jest!
<laughs> Dobra, no to... <laughs>
O mój Boże.
<laughs> Już!
O Boże.
Bo chciałbym zakończyć.
<laughs> Dobra.
No więc tak, takim akcentem kończymy tą rozgrywkę.
Więc my się żegnamy. Cześć i czołem.
No właśnie, cześć.
Nara.
Hejo!